No to na górę. O kurde, ale pięknie. To chyba nie przepłaciliśmy. <laughs> 280 zł za takie widoki. W nocy będzie tutaj zacnie. To jest Kuala Lumpur. Jak się podoba?
Bardzo, tam będą zdjęcia robione. Sesja zdjęciowa Sandry.
Sesja zdjęciowa, tak jest.
Tak.
Jeszcze weźmiemy action i wskoczymy z action do wody. Sąsiedzi też są, też mają ładnie. Tutaj jeszcze jakiś chyba skybar jest. Idziemy zobaczyć. Tak, można sobie coś zamówić.
Ta wieża jest.
Tak, jest pięknie. No, KL Tower
To KL Tower, tak? Piękna jest.
robi robotę też tutaj. Mistrzostwo świata. To jeszcze zobaczymy siłownię. Tutaj można zrobić napinkę. Ciach. I można iść dalej.